Załóżmy, że trenujesz już od jakiegoś czasu, ale twoje wyniki jakoś spektakularnie nie ulegają już poprawie. Na przykład chodzisz na siłownię i cały czas operujesz tymi samymi ciężarami, albo biegasz i za każdym razem pokonujesz taki sam dystans, mniej więcej w takim samym czasie, czyli to już nie jest czas rekordów i możesz zastanawiać się, że być może w takim razie należy coś zmienić w swoim podejściu do treningu. Może muszę poszukać jakiegoś trenera, może muszę poszukać jakiegoś planu treningowego. Świetnie, że się widzimy. Pozwól, że dzisiaj w telegraficznym skrócie opowiem Ci, czym jest periodyzacja treningowa i jak to może Ci się przydać w kontekście Twoich treningów. Zapraszam, witam Cię na kanale Coach Sawi. Partnerem kanału jest Smart Workout. Trenuj mądrze. Moją bezpośrednią inspiracją do tego, żeby nagrać dla Was ten krótki materiał, jest moja dzisiejsza poranna rozmowa ze znajomym na siłowni. Zapytałem się go, z jakimi ciężarami ma zamiar dzisiaj robić trening. Mieliśmy robić wyciskanie na ławie i martwe ciągi. No i założeniem treningu jest poprawa siły. No i okazało się, że od 5 tygodni robi w zasadzie cały czas to samo. 5 razy 5, 5 powtórzeń, 5 serii. Stara się za każdym razem zbudować maksymalny możliwy ciężar na te 5 powtórzeń. No i wiecie, w pewnym momencie to może być dobre, to może działać, ale po jakimś czasie właśnie dochodzimy do tego typu sytuacji z początku materiału, czyli do jakiejś, powiedzmy, stagnacji. No i zastanawiamy się, co tu w takim razie zmienić. No więc tak najogólniej, czym taka periodyzacja treningowa w ogóle jest? To jest sposób na podzielenie planu treningowego na jakieś okresy, tak żeby każdy z tych okresów, stąd period, miał jakieś założenia, żeby nadać temu jakiś w przemyślany sposób jakąś strukturę, żeby po zaplanowanym czasie dojechać do, powiedzmy, spodziewanych efektów, wyników. No i ja Wam dzisiaj tutaj krótko opowiem o takim bardzo prostym modelu periodyzacyjnym, o takim, powiedzmy, średnio zaawansowanym i czymś troszeczkę bardziej zaawansowanym, tak żebyście mogli się trochę zainspirować i może przemyśleć swój trening, a może żebyście wiedzieli, co z czego wynika, jak wyjdziecie sobie, poszukacie jakiegoś planu treningowego albo będziecie rozmawiali na przykład z waszym trenerem, jeżeli takiego macie, to możecie mu zadać takie pytanie, czy on w ogóle jakąś periodyzację dla was stosuje, czy po prostu przychodzicie na trening i wymyśla z głowy, co tu dzisiaj zrobić i po miesiącach zastanawiacie się, dlaczego w sumie już nie ma takich efektów, poza tym, że wydajecie kasę i fajnie się gada na treningu. <clears throat> Może tak być. Więc tak, Być może słyszeliście, że są takie pojęcia jak mikrocykle, mezocykle i makrocykle. Naszym makrocyklem, załóżmy, jest cały plan treningowy. Powiedzmy, mamy jakiś 12-tygodniowy okres i to jest nasz plan treningowy. On nie musi być taki, nie może być 24-tygodniowy, może makrocyklem może być roczny plan treningowy obejmujący po prostu wszystkie główne cele. Mezocyklem jest jakiś krótszy okres czasu, skupiający się na przykład na jednej konkretnej rzeczy. Mogą to być 4 tygodnie, 6 tygodni i tak dalej. A może właśnie to jest 12-tygodniowy blok w ujęciu całego roku. No i mikrocykl to taki krótszy okres, którym możemy zarządzać i to jest na przykład nasz jeden tydzień treningowy. No jeżeli nie mamy żadnej struktury, no to pewnie się nie zastanawiamy, co tu zmieniać i robimy cały czas to samo. No i właśnie jest taka lipa, że cały czas robicie 5 powtórzeń, 5 serii, albo za każdym razem biegacie 10 km w takim samym czasie, no i liczycie na to, że po jakimś czasie wasze czasy nagle ulegną poprawie, szybciej będziecie biegać, albo wyciskając za każdym razem 70 kg, nagle zrobicie jakiś test i wyjdzie, że jesteście w stanie wyciskać 100 albo w ogóle dwie. Tak raczej, no pewnie nie będzie. Oczywiście być może też słyszeliście o takiej przypowieści ze starożytności, tam ze starożytnej Grecji, o takim Milonie z Krotonu, który nosił cielaka, no i ten cielak, wiadomo, rósł, więc cały czas był cięższy, no i on był silniejszy, bo nosił cięższe zwierzę. No i mniej więcej do tego to się sprowadza, jeżeli mówimy o takich super prostych modelach opisujących periodyzację. I taki podstawowa wersja, jeżeli nie wiecie, za co się zabrać, no to powiedzmy jesteśmy osobą początkującą albo wracamy po jakimś urazie, kontuzji, przerwie, no to takim najprostszym podejściem może być periodyzacja liniowa, gdzie jak wyobrazicie sobie wykres, liniowo rośnie nam intensywność, oczywiście na osi czasu zmienia się Wam czas. Zazwyczaj jest tak, że intensywność nam rośnie, a objętość treningu maleje, co oznacza na prostym przykładzie. Na początku możemy wykonywać 20 powtórzeń, powiedzmy małym ciężarem, potem w następnym tygodniu może to być 18 powtórzeń troszkę większym, no i tak dalej, 16 jeszcze większym i wiecie, o co chodzi. Albo możemy co chwilę zwiększać intensywność, powiedzmy w pierwszym tygodniu robię 3 serie po x powtórzeń, później w następnym 4 serie po x powtórzeń, 5 serii i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I być może już tutaj widzicie, jest pewna pułapka, w zasadzie nie wiadomo, kiedy to skończyć. No bo jak idzie dobrze, no to cały czas robimy, cały czas zwiększamy tą intensywność, zwiększamy bodziec, zwiększamy może ilość powtórzeń, a może ilość kilometrów w danej jednostce czasu.
I tak dalej, i tak dalej. No i to jest oczywiście prosty model, dobry, skuteczny na początku, ale no jak mówię, ma swoje minusy. Przeważnie minusem jest też to, że skupiamy się na jednej cesze motorycznej i wszystko inne zaniedbujemy, a no jak zaniedbujemy, no to doprowadzimy do jakiejś, powiedzmy, stagnacji po jakimś czasie. No i żeby zniwelować ten ewidentny minus, w pewnym momencie wymyślono, że można by stosować trochę bardziej zaawansowaną periodyzację, tak zwaną periodyzację blokową, czyli podzielić sobie swój makrocykl treningowy na właśnie mniejsze mezocykle i w obrębie każdego z tych bloków skupiać się na czymś konkretnym. Na przykład chcę przygotować się do zawodów, na przykład Hyrox. No to na początku mogę zastanowić się, co jest moją słabą stroną, załóżmy masa mięśniowa. Później będę sobie rozwijał inne rzeczy, ale dzięki temu, że rozwinę masę mięśniową, będzie mi łatwiej pracować nad innymi elementami. No i mój pierwszy blok skupia się na tym, żeby pracować nad hipertrofią. Robię sporo powtórzeń, nie aż takimi znowu dużymi ciężarami, skupiam się na tym, żeby być powiedzmy blisko upadku mięśniowego i tak dalej, i tak dalej. To jest mój blok, powiedzmy, akumulacyjny, czyli zwiększający objętość. Gdybym chciał pracować nad jakąś wytrzymałością, nad bieganiem do powiedzmy 10 km, półmaratonu, no to na początku skupiam się na tym, żeby te moje treningi były spokojne, tlenowe i znowu buduję bazę, czyli robię akumulację. Biegam dużo kilometrów, spokojnie, nie za dużo się dzieje. Potem mam kolejny blok, przechodzę do następnego etapu i tam robię już troszeczkę większą intensywność. Ten blok zazwyczaj nazywamy właśnie intensyfikacją, że tam powiedzmy, jeżeli jestem na siłowni, no to już z hipertrofii, z tej masy mięśniowej po 4, 6, 8 tygodniach przechodzę do treningu siły. No i przez kolejne konsekwentne parę tygodni trenuję siłowo, czyli zmieniam trochę parametry, teraz są większe ciężary, mniej powtórzeń i jakoś tam w czasie to sobie rośnie. Z tygodnia na tydzień robię coś więcej. No bo wiecie, parametrów jest oczywiście mnóstwo, jakie możecie brać pod uwagę przy planowaniu treningu. Oczywiście o dniach treningowych już wspomniałem, ile dni należy trenować. O tym był poprzedni film z tej serii. Tych filmów na tym kanale pojawi się jeszcze mnóstwo, więc wszystkie aspekty sobie tutaj omówimy. Czasy przerw, ilości powtórzeń, procent ciężaru maksymalnego, czyli jak ma być intensywnie, jaka objętość, ile serii, ile powtórzeń, ile mamy odpoczywać, czas w ogóle trwania ruchu można brać pod uwagę i dobre plany treningowe, na przykład moje na Smart Workout, to taka krótka reklama, biorą oczywiście też to pod uwagę i możecie mieć adnotację, że ruch powinien trwać tyle sekund w takiej fazie ruchu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
To naprawdę wszystko ma znaczenie, ale jeżeli jesteśmy na początku tej drogi, no to nie będę Was tu zasypywał wszystkimi informacjami, bo się okaże, że tego jest za dużo i dalej będziecie robić 5 serii po 5 powtórzeń, dalej będziecie się zastanawiać, co jest nie tak. No i może być tak, że ten ostatni blok już powiedzmy w takim bezpośrednim okresie przedstartowym, to już jest taka wisienka na torcie, realizacja, tam są takie super intensywne zadania, na przykład skupiamy się na mocy, zmieniamy obciążenia, pracujemy bardzo szybko i tak dalej, i tak dalej, albo na plyometrii, albo jeżeli nie zależy nam na jakichś wynikach sportowych, tylko sylwetkowych, no to taka periodyzacja blokowa też jest fajna. Możecie korzystać naprzemiennie z bloków akumulacyjnych, czyli takich bardziej na przykład hipertroficznych, tych bazowych, fundamentalnych i tych, gdzie macie intensywność większą, czyli tej intensyfikacji i na zmianę może być akumulacja, intensyfikacja, akumulacja i tak dalej, i tak dalej. Coś się po prostu zmienia, co jakiś czas dokonuje się jakaś zmiana, wasze ciało nie przyzwyczaja się już aż tak bardzo do tego bodźca, a to co ile tygodni taka zmiana powinna następować, to już będzie kwestia indywidualna. Zazwyczaj plany treningowe i na przykład takie, które ja robię, gotowe protokoły treningowe na Smart Workout, zakładają właśnie takie blokowe podejście, bo to jest taka najszersza grupa, powiedzmy, odbiorców. No i tam takie mezocykle trwają na przykład 4 tygodnie. Są tygodnie od 1 do 4, potem od 5 do 8, 5, 6, 7, 8 i potem od 9 do 12 już taki powiedzmy realizacyjny albo znowu akumulacyjny w zależności od celu. Ale spokojnie, jeżeli dobrze idzie i nie nudzi Wam się to, co robicie w danym momencie, to takie bloki można wydłużyć do 6, 8 tygodni. Chyba nie wydłużałbym bardziej niż do 8, ale śmiało można sobie w ten sposób funkcjonować. Wspomniałem, że będzie jeszcze też wzmianka o takim bardziej zaawansowanym podejściu. Takie bardziej zaawansowane dla średnio i dla zaawansowanych to periodyzacje tak zwane falowe. I falowa, no bo intensywność zmienia się jak fala, jak sinusoida. Możecie mieć dni bardziej intensywne i takie mniej, albo tygodnie bardziej i mniej intensywne. No i w zależności od tego macie dzienną periodyzację falową albo tygodniową periodyzację falową. I to jest dobre na przykład w okresie startowym dla sportowców drużynowych albo indywidualnych. W zależności od tego, co robicie i kiedy macie sezon, możecie chcieć podtrzymywać różne cechy motoryczne i różne zdolności.
No i nie macie takiego okresu, w którym spokojnie sobie budujecie bazę albo spokojnie sobie biegacie, luźne treningi tlenowe. Wchodzicie na basen i tam jest spokojna, luźna praca. No, jeżeli jest sezon, no to co jakiś czas są starty, powiedzmy zawody są w lutym i zawody są w marcu i zawody są w kwietniu, a pomiędzy nimi macie 3-4 tygodnie jakiejś pracy. No i tutaj jest rola trenera albo kogoś troszeczkę bardziej ogarniętego, żeby to tak poukładać, żeby nagle nie wejść na roztrenowanie, nagle się nie rozluźnić za bardzo, cały czas podtrzymywać różne te bodźce, cały czas, żeby było w miarę intensywnie, no ale żeby też, no wiadomo, nie przesadzić. No i przykład może być taki, w takiej periodyzacji dziennej, że na jednym treningu, powiedzmy w poniedziałki, zakładamy, że weekendy są intensywne, może tam są jakieś zawody, jakieś testy, jakieś sprawdziany, no to w poniedziałki pracujemy na dużej objętości, na stosunkowo niskiej intensywności, właśnie tak hipertroficznie. W środku tygodnia możemy trenować, robić trening siły i na przykład zmieniamy obciążenia na 5 powtórzeń, zwiększamy znacznie obciążenia, zmieniamy ilość na 5, no i skupiamy się bardziej na zwiększaniu siły. A pod koniec tygodnia chcemy już tylko się bezpośrednio przygotować na przykład do meczu, bo gramy w weekend, no i wtedy robimy mniejszymi obciążeniami pracę, ale bardzo intensywnie i na przykład robimy plyometrię, jakieś skoki, jakiś trening mocy, rzuty piłką lekarską, krótkie sprinty i tak dalej, i tak dalej. No i wiecie, w zależności od tego, do czego potrzebujecie dany trening, no to tak sobie układamy i wybieramy daną periodyzację. Wcale nie jest tak powiedziane, że jeżeli jesteście osobą początkującą, to powinniście wybierać tylko tą liniową, jeżeli jesteście średnio zaawansowani, to dla Was blokowa, a dla takich zaawansowanych tylko metoda taka falowa. Absolutnie nie, można sobie spokojnie tym żonglować, wybrać trochę elementów z jednej, trochę z drugiej, trochę z trzeciej. Może to Wam też się tak wydawać, że na przykład tej blokowej w zasadzie jest taka liniowość, bo powiedzmy mam schemat blokowy, mam pierwszy blok, ten akumulacyjny i z tygodnia na tydzień będę chciał robić więcej serii. I jest tutaj progresja liniowa. Ale świadomie po jakimś tygodniu robię stop, robię tak zwany deload, czyli powiedzmy tydzień, w którym lekko zmniejszam obciążenia, żeby wreszcie nie doprowadzić do momentu, w którym się rozsypie, w którym będzie już zbyt mocno, zbyt intensywnie, już nie będzie z czego wychodzić. Dlatego przeważnie Jak sobie zobaczycie na jakieś schematy, no to wygląda to jak schodki, gdzie robię pierwszy tydzień, później drugi tydzień, później trzeci, a później schodzę i jest lekki deload i następny blok startuje troszeczkę wyżej i dzięki temu po jakimś czasie jest ta progresja. Jest jeszcze możliwe podejście zaawansowane do łączenia różnych elementów i właśnie ja na tym tutaj w zasadzie chciałbym oprzeć cały ten swój kanał, czyli na takiej metodzie, powiedzmy to równoległej, sprzężonej, zwał jak zwał. Generalnie chodzi o to, że rozwijamy różne cechy motoryczne w tym samym czasie. I może być tak, że jesteście ogarnięci powiedzmy siłowo, ale kondycyjnie dopiero zaczynacie i potrzebujecie tutaj innych metod progresji, innych intensywności. Może być też odwrotnie, możecie być biegaczem, triatlonistą, pływakiem, to już nieważne, ale no powiedzmy tu trudno jest już Was zaskoczyć jakimiś prostymi bodźcami, powiedzmy z Waszej dyscypliny, ale potrzebujecie rozwinąć się siłowo. No i tutaj dobrze sprawdza się właśnie takie podejście równoległe, w którym w obrębie tygodnia pracujemy nad różnymi elementami, ale one też są traktowane w różny sposób. Przykład. W tym samym czasie chcę rozwijać się siłowo, budować jakąś bazę i powiedzmy w poniedziałki, w środy trenuję na siłowni siłę, a we wtorki, czwartki i soboty pracuję nad podtrzymaniem mojej kondycji, robię tlen, bo jest teraz zima i nie chcę teraz przesadzać, nie będę biegał jakoś super intensywnie. Więc wtedy stosuję sobie właśnie taką metodę, powiedzmy równoległą, tak w ten sposób programuję ten swój trening hybrydowy, żeby pracować nad tym, nad czym chcę pracować, podtrzymać to, co chcę podtrzymać. Trudno jest rozwijać jedno i drugie, czyli trudno cały czas rosnąć we wszystkich zdolnościach, czyli poprawiać i bazę tlenową, i VO2 max, i jeszcze ciężary maksymalne, i jeszcze hipertrofię i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie da się tego wszystkiego raczej naraz robić. Mam nadzieję, że to jest w miarę logiczne i to zrozumiałe. Dlatego właśnie dzielimy sobie rok na okresy, bierzemy jakiś plan treningowy, skupiamy się na jednym, potem na drugim, chyba że damy radę to połączyć, to skupiamy się na jakiejś grupie, potem na kolejny i tak dalej, i tak dalej. Właśnie po to jest ta periodyzacja, żeby nie błądzić, nie robić na ślepo, nie doprowadzić do takiej stagnacji i po jakimś czasie cieszyć się z wyników. A jak to robić konkretnie, no to będę starał się Wam tutaj opowiadać co jakiś czas, jak do tego podejść, jak kolejne elementy kuchni treningowej, programowania treningowego, planowania swoich treningów implementować na swoje potrzeby, więc jeżeli takie materiały Wam się podobają, są pomocne, no to zapraszam do zaobserwowania. Będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie poza obserwowaniem oczywiście też lajkować te filmy, jeżeli Wam się podobają, i to znacznie pozwoli dotrzeć do szerszego grona odbiorców, a jeżeli macie jakieś konkretne pytania, to śmiało walcie tutaj w komentarzach, będę odpowiadał, bo ja po prostu często inspiruję się takimi rozmowami, czy to na siłowni, czy w komentarzach tutaj. Wiem, co jeszcze trzeba Wam opowiedzieć i o czym nagrać materiał. Bardzo dziękuję za Wasz czas, dzięki za dziś i do zobaczenia następnym razem.